W dzisiejszym odcinku wchodzimy na pokład MSC Seascape, jednego z najnowocześniejszych i najbardziej luksusowych statków wycieczkowych na świecie. Czeka nas niesamowita podróż pełna atrakcji, od zapierających dech w piersiach widoków, przez ekstremalne zjeżdżalnie, aż po eleganckie kolacje i wieczorne spektakle. Sprawdzimy, co oferuje ten pływający resort, ile kosztuje taka podróż i czy warto wybrać się w rejs. Uwaga, nie popełniajcie naszego błędu i nie zostawiajcie najpotrzebniejszych rzeczy w tych walizkach. Mogą one do Was dotrzeć aż do wieczora. My swoje dostaliśmy dopiero o godzinie 18.
Chcieliście dużych bagaży, nie wnosicie ze sobą na statek. Pierwsze, co zrobiliśmy po przyjechaniu pod naszego cruisera, pod nasz terminal, to zostawienie bagażu. Te mniejsze bierzemy ze sobą i idziemy się teraz check-inować, a te duże przyniosą nam do pokoju, ponieważ na tych kartkach, które, uwaga, każdy musi mieć już wydrukowane z domu ze sobą, oni tego tutaj nie drukują. Po nadaniu tych bagaży idziemy się check-inować. Zobaczcie, po prawej macie nasz statek, a po lewej porównanie do starszego statku. Nasz to jest 2022 rocznik, jeden z najlepszych statków wycieczkowych, jakie teraz są. My za nasz rejs, za osobę, bez lotów zapłaciliśmy 1000 euro, a na taki starszy, mniejszy możecie popłynąć w rejs po Karaibach już za 650 euro, więc zależy, ile chcecie wydać i jaką chcecie mieć kosztem tego jakość.
Na statku nie operujecie gotówką. Waszą jedyną formą płatności będzie na ten czas wasza karta do pokoju. Pierwszego dnia płacicie depozyt. Możecie podłączyć swoją kartę, ale musi być ona kredytowa lub możecie wpłacić pieniądze. My wpłaciliśmy pieniądze, polecam nie wpłacać za dużo, ponieważ później były bardzo duże kolejki w ostatni dzień ludzi, którzy chcieli wybrać pieniądze, których nie wykorzystali. Lepiej wpłacić dwa razy po mniejszej kwocie, niż później czekać w tej kolejce, żeby odebrać pieniądze.
Coś dla osób, które obawiają się, że na otwartym morzu będzie cały czas wiało. Otóż, jak widzicie, zdarzały się takie przypadki, ale bardzo rzadko i raczej bywało spokojnie, nawet na samym środku oceanu. My jako naczelni fani Lego znaleźliśmy nawet MSC Seascape, czyli nasz statek właśnie w formie Lego i bierzemy go oczywiście do naszej kolekcji. No mega fajnie to wygląda. My akurat zdecydowaliśmy się na rejs po Karaibach, jednak Ale Rejsy oferuje mnóstwo innych destynacji i tras. Wszystkie szczegółowe informacje znajdziecie na ich stronie, link w opisie. Jeśli nie wykupiliście sobie pakietu internetu na pokładzie, nie martwcie się. Aplikacja MSC for Me jest zupełnie darmowa, nie wymaga użycia internetu i możecie się między innymi dzięki niej komunikować ze swoimi towarzyszami podróży. Sprawdzicie na niej także między innymi swoje wydatki, atrakcje, które odbywają się danego dnia na statku, a uwierzcie mi, jest ich mnóstwo, oraz oczywiście wycieczki, które czekają na Was w każdym porcie.
Wycieczkowiec dysponuje licznymi basenami, w tym basenem Infinity, jacuzzi, aquaparkiem oraz trzema zjeżdżalniami, z czego jedna jest nawet na pontony. Chodźcie, przetestujemy te wszystkie wodne atrakcje razem.
Uwaga rodzice, jeżeli na ten statek wybieracie się z dziećmi poniżej 7 roku życia, to niestety nie będą mogły one skorzystać ze zjeżdżalni, jako że minimalny wiek to jest w niektórych zjeżdżalniach 7, a niektórych 8 lat.
Mimo że MSC to włoska firma, przyjmują oni taką zasadę, że pełnoletność jest kierowana tym, w jakim znajdujemy się kraju. Więc mimo że mamy 18 lat i we Włoszech moglibyśmy pić alkohol, tutaj na statku nie możemy tego robić, ponieważ jesteśmy na terytorium Stanów Zjednoczonych, gdzie ta pełnoletność zaczyna się od 21 roku życia. No ale na przykład możemy używać kasyna, które w Stanach też jest niby od 21 roku życia, więc tutaj na statku jest tak trochę różnie. Nie możemy iść na przykład na tasting likierów, ale możemy skorzystać sobie chociażby z automatów albo zagrać w pokera. Na statku MSC Seascape znajdziecie też aż 6 par schodów zrobionych z przepięknie wyglądających kryształków Swarovskiego. My z tutejszego teatru korzystamy codziennie, bo tak naprawdę codziennie odbywają się różne sztuki. Na przykład o 20 byliśmy w teatrze na tańczonym i śpiewanym pokazie z elementami akrobatyki, a teraz idziemy na stand-up gościa, który był na HBO czy też Comedy Central i jest naprawdę świetny. Ogólnie ten teatr jest na bardzo wysokim poziomie i fajne jest to, że znajdzie się coś dla młodszych, starszych, osób, które mówią po angielsku i też nie.
So he says, sink! You know you broke when you lose your wallet and you don't get upset. Y'all didn't see what I saw. Shoot. I was like, bro, not in the third row.
Codziennie wieczorem odbywa się różna muzyka na żywo. Wczoraj na przykład był saksofon, dzisiaj pani przepięknie śpiewa oraz codziennie też odbywają się sztuki w teatrze i my właśnie na jedną taką idziemy. Chodźcie, pokażemy Wam, jak wyglądają takie przykładowe przedstawienia.
Chyba najpopularniejszą imprezą na statku jest White Party, czyli tak zwana Biała Noc. No i my dzisiaj jesteśmy już na nią gotowi. Weźcie jakieś eleganckie ubrania, jeżeli wybieracie się na statek, ponieważ takich imprez jest tutaj dużo. Inną na przykład jest Noc Włoska, kiedy trzeba ubrać się pod kolor flagi Włoch, czyli zielony, biały i czerwony. Oprócz kolacji, takiej wykwintnej w restauracji, która odbywa się raz dziennie, cały czas otwarty jest bufet, nie tylko na śniadanie i lunch, ale tak naprawdę przez całą dobę. Teraz jest godzina 22:30, my właśnie wyszliśmy z teatru i przyszliśmy sobie na pyszną włoską pizzę, która praktycznie 24 na dobę jest tutaj dostępna prosto z pieca.
Tak prezentuje się przykładowe menu w restauracji à la carte. Kolacje tam odbywają się co wieczór i są oczywiście wliczone w cenę rejsu.
Zawsze jak schodzicie ze statku, to każą wam wziąć wasze karty takie pokładowe. Każdy musi mieć swoją i każdy musi mieć swój dokument. Ustawiacie się w takiej kolejce i przechodzicie taką małą kontrolę bezpieczeństwa. I to samo dzieje się, jak już na ten statek wchodzicie z powrotem, przechodzicie mini kontrolę bezpieczeństwa, pokazujecie dokumenty, pokazujecie kartę pokładową i wchodzicie bez problemu na statek.
Gdybyście zadali mi pytanie, dla kogo jest taki rejs, to po tygodniu rejsowania tym właśnie wycieczkowcem odpowiedziałabym Wam, że tak naprawdę dla każdego, bo są tutaj osoby z całego świata i są też osoby w naprawdę każdym wieku. Są malutkie dzieci, są osoby naprawdę starsze, które poruszają się o laseczce czy też o wózku. Są osoby w naszym wieku, czyli przedział wiekowy powiedzmy 20-30 lat. I wszyscy bawią się razem, każdy znajdzie po prostu miejsce dla siebie. I też ważna uwaga, jest bardzo dużo osób z niepełnosprawnościami. W ogóle statek jest bardzo dobrze przystosowany dla takich niepełnosprawności i są też specjalne kabiny, czyli pokoje po prostu przystosowane dla właśnie osób z niepełnosprawnościami. Na przykład jest bardzo dużo osób niewidomych, jest też mnóstwo ludzi poruszających się na wózkach. Te osoby zazwyczaj nie zwiedzają. Właśnie, też jest dużo osób po prostu starszych lub z niepełnosprawnościami, które nawet załóżmy w porcie w Puerto Rico nie zeszły ze statku, tylko spędzały całe te 7 dni na kruzerze, nie schodząc, nie zwiedzając, więc to też jest jakaś alternatywa. A gdybyście zapytali mnie o jakość tego pobytu, to powiedziałabym Wam, że można to porównać z bardzo dobrym i bardzo dużym hotelem all inclusive, ponieważ macie tutaj właśnie jedzenie po prostu przez całą dobę, do tego macie restaurację à la carte, tak jak Wam pokazywaliśmy wcześniej. No i jakość naprawdę jest bardzo dobra, jedzenie jest świetne. Ja szczerze powiem, byłam w wielu hotelach all inclusive i nigdy się nie spotkałam z tak dobrą jakością jedzenia, z tak wielkim wyborem, ale też obsługa. Obsługa jest naprawdę świetna, wszyscy bardzo się starają, mamy sprzątane kilka razy dziennie w tej kabinie, no 2 razy powiedzmy, rano i wieczorem. I naprawdę obsługa bardzo się stara, jest bardzo pomocna, więc szczerze mogę powiedzieć, że jest to najlepsza jakość, z jaką się do tej pory spotkałam właśnie na MSC Seascape. Staram się jak mogę przekazać Wam jak najwięcej informacji, ale tutaj jest tego tyle, że wiem, że zawsze coś mi umknie, więc jeżeli Wy macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzu, a my zrobimy na naszym kanale YouTube live'a, w którym na te wszystkie pytania odpowiemy. Nie sami, a z pomocą osoby, od której bezpośrednio ten rejs bukowałam, ponieważ my nasz rejs bukowaliśmy przez pośrednika, ale rejsy od pana Andrzeja Dąbrowskiego. Jest to wspaniała osoba, bardzo dużo nam tak naprawdę pomogła. Przed rejsem rozmawialiśmy z panem wiele razy, naprawdę nawet 2 godziny był w stanie nam poświęcić i wszystkich informacji udzielić.
No i oczywiście nie zapominajmy, że te rejsy różnią się w zależności od tego, jaki wybierzecie statek, jakiego wybierzecie armatora, czyli przewoźnika, destynację. My akurat, tak jak mówiłam, jesteśmy na Karaibach z statkiem MSC Seascape, ale możecie lecieć, jechać do Dubaju, do Norwegii, na Morze Śródziemne i ta jakość, czy te ceny, kabiny, atrakcje, wszystko będzie się różnić. Ale gwarantuję Wam, że tak jak nam udzielił informacji pan Andrzej, to nie jest żadna reklama, tylko po prostu polecenie. Naprawdę wszystkiego dowiecie się bezpośrednio o swoim konkretnym rejsie od pana Andrzeja. A jeśli chodzi o ceny, to ile zapłacicie, naprawdę może się bardzo mocno wahać w zależności od tego, jaki wybierzecie też statek. No bo załóżmy, możecie pojechać za $650 od osoby, a możecie pojechać za 1000, a możecie za 1200. My akurat jesteśmy na MSC Seascape za $1000 od osoby i na przykład dopłaciliśmy za to, że jesteśmy na wyższym piętrze. Jesteśmy na piętrze 12, a te kabiny mieszkalne dla pasażerów zaczynają się bodajże od 8 piętra lub 9 i za każde jedno piętro dopłacacie $20. Kolejna sprawa to jest na przykład taka, czy weźmiecie kabinę z balkonem, czy bez. My mamy z balkonem, więc oczywiście automatycznie jest droższa. No i oczywiście kolejne koszty to są loty. Na miejsce, skąd wasz statek odpływa, oprócz tego, że zapłaciliście za rejs, musicie dokupić loty i jakoś przecież dolecieć. I tutaj ogromna prośba ode mnie, jeżeli będziecie planować swój przyszły rejs, to proszę Was, przylećcie na to miejsce, z którego odpływacie wcześniej. No bo przecież jeżeli by się coś stało, a to jest bardzo częsta sprawa, wiem nawet na swoim przykładzie, że tu jest jakieś opóźnienie, tutaj jest lot odwołany, musicie dolecieć po prostu na czas, bo ten statek nie będzie na Was czekał i po prostu odpłynie. Więc my na przykład byliśmy w Miami, z którego odpływaliśmy na nasz rejs aż 3 dni wcześniej. I powiem Wam, że my sobie zwiedziliśmy Miami i wszystko przebiegło na spokojnie. Na szczęście nie mieliśmy żadnego opóźnienia, ale gdybyśmy mieli to opóźnienie, to wtedy byśmy mieli ten zapas chociażby właśnie tych 3 dni, 2 dni, w razie czego. Ale to oczywiście zależy od Was, także tak jak mówię, internet możecie wykupić na jeden dzień, na kilka dni, możecie to zrobić na statku, możecie to zrobić za pomocą swojego pośrednika, akurat troszeczkę wieje. No i co? I tak samo z alkoholem, możecie to wykupić już na statku, a możecie wcześniej i te ceny się wiele, powiem Wam, nie różnią.
Jeżeli filmik Ci się spodobał, wpadnij na mój podróżniczy Instagram oraz na naszą grupę na Instagramie, gdzie realizujemy wiele konkursów, rozdań i wiele innych. Do zobaczenia w kolejnym materiale.